Witam Was, moje koziorożce, na czytaniu miesięcznym. Zapraszam Was do czytania, żebyśmy się mogli dowiedzieć, co Was czeka w nadchodzącym miesiącu październiku oraz na co musicie uważać. Także raz jeszcze wszystkich zapraszam. Zobaczmy, co czeka naszego koziorożca w nadchodzącym miesiącu październiku. Na co musi uważać? Co go czeka w pracy, w finansach, miłości, rodzina, przyjaciele, zdrowie. Pierwszy tydzień, drugi, miłość, trzeci tydzień i czwarty. Karta rady, spodzie kart. Więc tak, moje drogie koziorożce, jeżeli chodzi o, o to, co, jaka, jaką będziecie mieć taki miesiąc przewodni, to macie tak pod kątem takiej sprawiedliwości. Może będziecie oceniani, może wy będziecie oceniać, będziecie wspierani wyborem. Na pewno tutaj będzie zawsze prawda zwyciężała i nawet jak będą jakieś kłamstwa wychodziły, to będziecie tutaj o tym wiedzieć. Także zobaczymy, jaki będzie, co to, co to nam daje ten cały rozkład na, na, pod różnymi waszymi strefami życia i zobaczymy każdą strefę, sferę waszego życia z osobna. Więc na co musicie uważać? Musicie uważać na pewno w tym miesiącu na jakąś zazdrość. Może to być związane w związku, tak jak wstępnie patrzę na karty. Myślę, że może też tutaj z przyjaciółmi, z rodziną może być drobny zamęt. Także wszystko Wam zaraz będę dokładnie tłumaczyła. Co Was czeka w, w pracy? W pracy, moi drodzy, to Wy macie naprawdę spokojny miesiąc. W pierwszym, pierwszym tygodniu października czeka, czeka Was chyba wypłata, także będziecie mieć jakieś pieniążki. W drugim tygodniu czeka Was jakaś wiadomość związana z pracą, więc nie wiem, czy się będziecie ewentualnie gdzieś przenosić, czy, um, czy na przykład dowiecie się, że jedziecie gdzieś na jakieś targi, ale to na pewno będzie dobra wiadomość, więc tutaj się tym nie przejmujcie. W czwartym tygodniu, w trzecim tygodniu, tak jak mówię, to, to Czeka Was jakaś, jakaś, jakaś ewentualnie podróż bądź, bądź przyjemna wiadomość. W czwartym tygodniu macie tutaj zamyślenie, więc nie wiem, czy już będziecie na przykład na etapie Halloweenowym, Halloweenowym czy, czy będziecie się zastanawiać, czy tutaj gdzieś podejmować jakieś inne prace, czy, czy decyzje, czy jesteście zadowoleni z swojej pracy, a może po prostu będziecie mieć gorszy okres w pracy. Natomiast jak najbardziej tu w, w, pierwsze trzy tygodnie wychodzą w porządku. Jeżeli chodzi o finanse, to tutaj tak samo jest, jest tak naprawdę wszystko w porządku. Pierwsze dwa tygodnie nie martwiłabym się o finanse. Tutaj w trzecim tygodniu możecie się zastanawiać, czy, czy gdzieś się z, z pieniążkami jakieś nie, nie, nie udzielić może inwestycji, no gdzieś tutaj. W, natomiast w czwartym tygodniu już, już macie znowu sukces finansowy, więc, więc może gdzieś na przykład wygracie nawet i w totolotka, czy, um, czy do, dostaniecie jakieś, jakieś pieniążki. Jeżeli chodzi o miłość, to moi drodzy, um, stoją te karty tak naprawdę w miłości w październiku pod znakiem zapytania. Jeżeli mamy tutaj na, nasz, na moim kanale związkowców, to mm, radziłabym Wam szczere rozmowy, przeprowadzić po prostu szczere rozmowy. Równie dobrze, jak macie jakieś, jakieś konflikty do, do wyjaśnienia, to po prostu to wyjaśniajcie. Myślę, że to jest naj, najrozsądniejszy wybór. Natomiast jeżeli macie w związku osoby, z którymi naprawdę się już Wam ciężko żyje, to już, to już tutaj musicie się zastanowić, czy, czy warto dalej podejmować jakieś rozmowy, czy, czy brnąć nadal gdzieś w jakieś, w jakieś konflikty. Prosiłabym tutaj, żeby zwrócić uwagę na, na trzeci tydzień tak naprawdę tego października, bo jeżeli gdzieś się Wam nie układa, no to możecie tutaj mieć taki, taki jakiś większy konflikt, możecie mieć tutaj jakieś, jakieś kłopoty w związku. Um, nie wiem, czy może też tak się zdarzyć, że na przykład Wasz partner może ciężej zachorować, ale mm, to myślę, że to w niektórych tylko przypadkach tu tutaj się będzie tyczyło. Wiadomo, na kanale jest więcej osób i, i to tutaj też będzie takie, takie cięższe do powiedzenia.
Mówię ogólnie, prawda? Więc, ale w czwartym tygodniu yy, albo się dogadacie w związkach, którzy, którzy gdzieś tam mieli jakieś, jakieś drobniejsze jakieś takie konflikty, albo pozn- dla singli poznacie jakąś super osobę, z którą naprawdę będzie warto porozmawiać, będzie warto być, z którym możecie iść sobie dalej przez życie. W pierwszym tygodniu jeszcze w miłości Was może czekać gdzieś, jak macie jakiegoś fajnego partnera, może Was czekać podróż. To też do, do, do niektórych oczywiście. Jeżeli chodzi o, o rodzina, przyjaciele w, w najbliższym miesiącu, w październiku, to gdzieś tutaj będzie jakaś afera wśród, wśród Waszych bliskich. Gdzieś tu będą jakieś rozstania tak naprawdę. Być może ktoś niestety i odejdzie. Także może to być gdzieś tutaj, mogą się porozchodzić też jakieś pary. Może też tak być, że, że ktoś będzie postawiony na nowej drodze życia w, w trzecim tygodniu. Także drugi, trzeci tydzień będzie taki bardzo kluczowy dla, dla co niektórych z waszych, z waszych przyjaciół, czy, czy, czy też w rodzinie. Um, ale dobra wiadomość jest taka, że w czwartym tygodniu października jest możliwość, że gdzieś dowiecie się o jakichś zaślubinach bądź odnowieniu jakichś relacji. Może jacyś was, wasi znajomi się zejdą, bądź, bądź ktoś w rodzinie. E, także pamiętajcie, moi drodzy, że wszystko jest możliwe, prawda? E, jeżeli chodzi o zdrówko, e, o wasze zdrówko, moi kochani, w pierwszym tygodniu, jeżeli nie planujecie dzieci, to myślę, że powinniście uważać w pierwszym tygodniu, żeby, żeby gdzieś nie zagrażała Wam ciąża. Ale możecie się też dowiedzieć o, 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 możecie się jakoś gorzej poczuć, więc radziłabym, żebyście poszli na przykład do jakiegoś lekarza, zrobili badania takie podstawowe, żebyście wiedzieli, byli pewni, że wszystko jest w porządku. I tak naprawdę yy, to jest najmądrzejsze, co mogłam Wam powiedzieć pod kątem zdrowia, ponieważ potem tutaj już się Wam bardzo fajnie karty układają. W drugim tygodniu tutaj, co jeszcze mogłoby być, mogą występować takie mm, zastanawiania się, przemyślenia, e, takie. Także myślę, myślę, że yy, będziecie mieć jakieś rozkminki też prawdopodobnie, ale potem to już jak najbardziej jest wszystko w porządku. Także pozdrawiam Was serdecznie.